Nasz mistrz tych zawodów. Robert, jak Ci się podoba w Polsce, jak Ci się podobają te zawody?
O, bardzo fajnie powiem, że nie jest wielkie zawody, ale na takie miasto jak w Polsce to dosyć jest bardzo fajnie.
I tak bardziej na luzie, nie?
Fajne miasto. O tak, fajnie, żadnego stresu nie ma, fajne ludzie, wszystko, atmosfera dobra, także fajna zabawa.
Nie męczyli Cię za bardzo z tymi zdjęciami, z autografami?
Nie, to jest dla mnie jest normalne, nie, to taka robota, nie?
No szczególnie w Polsce, gdzie jesteś jednak, jakby nie patrzeć, bardzo sławną osobistością, szczególnie w tych kręgach kulturystycznych.
No właśnie, jeszcze jestem pierwszy raz po tych moich, jak się mówi, jak sławny się zrobiłem to w Polsce, to pierwszy raz dopiero jestem tutaj, nie, to.
Wszyscy wiemy, że szykujesz się teraz na zawody. One są już bodajże za 2 tygodnie.
No 3 tygodnie będzie, 28 maja mam.
Nie boisz się, że taka podróż do Polski popsuje coś z formy?
Nie, jeszcze mam 3 tygodnie, także nie ma co się bać, już forma jest zrobiona, tylko parę detali doprowadzić do końca i tyle, nie?
Doszły nas słuchy, że pracujesz teraz z takim guru treningowym, z George'em Farahem.
Tak, to jest prawda.
Czy generalnie metody treningowe, czy metody dietetyczne są teraz zupełnie inne niż to, co robiłeś do tej pory?
Powiem prawdę, że treningi jak zawsze sam robiłem i sam wszystko robię o treningach, tylko chodzi o dietę, gdzie on mi ustawia, patrzy moje zdjęcie co 3 dni, nie? Także on wszystko reguluje i dieta jest dużo inna niż ja kiedyś robiłem sam, nie?
A możesz nam zdradzić chociaż tam ułamek tajemnicy, czym tak bardzo się różni? Nie wiem. Wiem, że George Farah niby dużo węglowodanów poleca, tak?
Tak, to jest prawda. Lecę bardzo mało tłuszczu, prawie nic, dużo węglowodanów, dużo białka i sam nie wierzyłem, że to będzie działać, nie?
Dużo białka?
Ale co widzę, że forma idzie i robi się więcej pełniejszy, bo zauważyłem, jak jesteś